Ile góralskiego temperamentu i góralskich cech przez całą swoją relację z Sebastianem tak jakby wchłonęłaś w siebie? Czy czasami widzisz, że łatwiej ci jest, tak jak góralowi, stracić temperament w sekundę? Czy jednak wasze różne...
Znaczy temperamentu oni nie tracą, tracą cierpliwość na przykład, tak? Jeżeli mogę ci powiedzieć, co od niego przyjęłam, na pewno to, że akcentuję wiele wyrazów na pierwszą, wiesz, na pierwszy wyraz, jak w zdaniu mówię.
Co?
Niesamowite to jest, bo montażyści, wiesz, jak robiłam programy różne, czy nawet jak robię różne teraz projekty, wszyscy są przekonani, że jestem stamtąd. Mówią tak, ale przecież ty gadasz jak góralka. Ja mówię, serio? Że to jest tak, wiesz, z kim się stajesz, takim się stajesz.
Dzieci też już zauważyłaś, że tak mają?
Jezu, moja córka mówi, tato, a jak pójdziemy do chałupy, do babci Zosi, pojedziemy do chałupy? Mamusiu, ja nie chcę tych bacioków, więc ona przejmuje, bacioki to są kalosze po góralsku, więc bardzo przejmuje. I ja też się łapię na tym, że jak jestem tam, to też zaczynam mówić gwarą pewne słowa, bo po prostu ci ludzie mnie lepiej rozumieją. To jest takie, wiesz, dobitne, jak tak zaakcentujesz, ka ty idziesz, to gdzie ty idziesz. <laughs> Więc jak już z niektórymi sąsiadami, z naszymi znajomymi mówię po góralsku, to jakoś tak dla mnie to już jest normalne. Ja już po prostu to przejmuję. Nie chcę być tym też taka, wiesz, groteskowa i śmieszna. Ale mój mąż czasem tak patrzy, ty powiedziałaś po góralsku, więc są takie zabawne sytuacje. A jeżeli mówisz o ten temperament, wydaje mi się, że ja temperament mam od zawsze taki bardzo podobny, zbliżony do górali, więc my się z mężem super dogadujemy, chociaż on, to co zauważyłeś, może on jest bardziej wybuchowy przez to, że jest też artystą, ale ja wiem dokładnie, kiedy odpowiednio dozować swoje emocje i kiedy zagaszać pożary.
To już tak zbliżając się do końca, jedno ze zdjęć właśnie, które zawsze przedrukowujemy u nas w gazecie, to jest oczywiście twoje zdjęcie, w którym potwierdziłaś, że wzięłaś ślub.
Mhm.
I teraz zostając jeszcze w tej góralskości, wtedy miałaś na sobie góralską suknię, nie wiem czy ślubną, suknię i strój góralski.
Tak, strój góralski.
I powiedz mi, bardzo proste pytanie, ty lubisz tą góralskość, która jest teraz częścią twojego życia?
Powiem ci tak, oprócz tego, że szanuję ich tradycję, ktoś by mógł powiedzieć, że to nie jest w porządku, że ja nie będąc rodowitą tam góralką się w to ubieram. Ale rozmawiałam z wieloma osobami z rodziny Sebastiana i z takimi góralakami po prostu z dziada, pradziada, które są bardzo na Podhalu cenione. To powiedziały, Paulina, super jest to, że jak już faktycznie ubierasz te stroje góralskie, nie popełniasz gaf, że robisz to jeden do jednego, bo do góralskiego stroju zawsze trzeba mieć związane włosy.
A jakie można popełnić gafy?
Do góralskiego stroju zakłada się kierpce, zakłada się korale, że nie możesz mieć jakiejś takiej tam torebeczki, jakiegoś tam chustę. Każda chusta, każdy kolor chusty jest odpowiedni do danej sytuacji. Czarna na pogrzeb, białą możesz tylko na ślub i radosne jakieś święta. Jakby kolorystyka jest ważna. Czerwony gorset i białą spódnicę mogą założyć tylko duchenki, kobiety, które nie są mężatkami na przykład. Panienki, tak? Więc jest wiele sytuacji, w których mogłabym tą gafę popełnić.
O dziwo się to jeszcze nie zdarzyło, dlatego że moja teściowa mi tak super doradza i ona w ogóle kiedyś szyła gorsety, haftowała gorsety i jest w tym bardzo dobrze, w tej tematyce się dobrze porusza, dlatego mi w tym pomaga.
Ale uciekłaś trochę od tego, czy to lubisz?
Ja bardzo lubię, a poza tym wiesz, dlaczego ja to lubię? Jak już chodzimy na imprezę tam na miejscu, jak jesteśmy, to ja po prostu nie muszę myśleć o tych wszystkich strojach, tylko zakładam, mam tam dwa gorsety na imprezy, które noszę, dwie spódnice i tylko sobie, wiesz, chustkę zmienię i jestem gotowa. I nikt nie patrzy, czy to modne, czy nie modne, bo ono to jest zawsze modne, ponadczasowe, to za 20 czy 30 lat dalej będzie tak samo modne tam na Podhalu. I ja kocham. Po prostu i poza tym chodzenie w kierpcach, no masz płaskie buty, możesz przetańczyć wtedy całą noc. Dlatego ja zamykam wszystkie wesela.